Legionovia, Avia Świdnik 0-1. Krótki komentarz, trenerze, po tym sparingu.
Dobry, pożyteczny sparring. Niestety tak to się ułożyło nam w tym okresie przygotowawczym, że na chwilę obecną nie wygraliśmy żadnej z gier kontrolnych. Natomiast za tydzień zaczynamy ligę. Licznik 0, to co było w poprzednim sezonie, trzeba o tym zapomnieć. Mam nadzieję, że już każdy z zawodników to sobie ułożył w głowie. I zaczynamy nowy sezon od zera. Będziemy robili wszystko, żeby w miarę seryjnie gromadzić te punkty.
No to konfrontacja to, jak już rozmawiałem z trenerem gości, no różnie bywa. Wy w zimę ich, a oni w lato was <laughs> biją. Jeżeli chodzi o wyniki.
Rok temu, tak, ale rok temu też graliśmy tydzień przed inauguracją sparring z Avią, przegraliśmy. No jeżeli to ma być jakiś prognostyk, <laughs> światełko, to można tak do tego tak podchodzić.
A jeżeli chodzi o ruchy kadrowe, to rozumiem, że już wiem, że okienko jest do końca sierpnia, a taki podstawowy trzon, jeżeli chodzi o zawodników, to już ci zostali zakontraktowani, czy jeszcze jakąś pozycję chcecie obstawić nowym zawodnikiem?
Tak jak wcześniej rozmawialiśmy, monitorowaliśmy cały czas rynek, natomiast no, podjęliśmy decyzję, że żaden z tych zawodników, który był dostępny, nie podniesie nam poziomu sportowego. Przykre na pewno jest to, że gdzieś nie będziemy mogli skorzystać z Darka, że gdzieś w tym sparingu w Mrągowie Michał Suchanek odniósł kontuzję, a tak prawdę mówiąc został ubity przez jednego z zawodników drużyny przeciwnej. No to są na pewno zawodnicy, którzy by nam się przydali, no ale musimy sobie radzić bez nich.
Czyli pierwszy mecz, Pilica Białobrzegi, mecz wyjazdowy, więc powodzenia, oby jak powiedzieć rozpocząć dobrze i wejść w ligę.
Dziękujemy. No to jest zawsze najważniejsze.
Dzięki.